Panu w słowo, bo spór o służbę zdrowia między Jarosławem Kaczyńskim a Bronisławem Komorowskim pokazuje, że chyba jednak ludzie chcą być opodatkowani w sprawie służby zdrowia, bo czują się, nie wiem, bezpiecznie, uważają, że to jest państwowa służba zdrowia jest fajniejsza.
Większość, ja nie mogę zrozumieć. Ci sami ludzie, którzy się tłoczą, czekają 20 miesięcy na głupią operację. Jednej pani, która miała lat 65, kazano za 20 lat i wyznaczono jej termin na operację tam biodra, szyjki biodrowej. 20 lat i za 20 lat wpisano na termin. I ci ludzie chcą dalej państwowej służby, bo oni przywykli. To jest status quo. Nie ma co się oglądać na ludzi. Wiadomo, że większość jest głupia. Na tym się opiera Karol Marx, który wyraźnie powiedział, że wystarczy zbudować demokrację, a już ta głupia większość zbuduje socjalizm, bo ludzie wierzą w głupoty. Jak się tylko to skasuje, to całe ministerstwo, ludzie widzą, że nie ma skąd dostać, staną grzecznie, to tak samo jest w stomatologii, prawda?
Nie staną grzecznie.
W stomatologii nie staną, bo nie będzie gdzie stanąć, prawda? W stomatologii
Staną pod KPRM-em, w którym pan będzie na przykład rządził i...
nie staną, proszę pana, bo niby dlaczego mieli, jak będzie lepiej, no? Przecież niech pan zwróci uwagę na weterynarię. No zlikwidowano państwową weterynarię i psom i kotom <laughs> od razu jest lepiej, zniknęły kolejki, można pójść bez kłopotu z psem do lekarza. W stomatologii też praktycznie istnieje wolny rynek, jakoś ludzie nie narzekają. Zlikwidowano <clears throat> państwową opiekę nad stołówkami i restauracjami i od razu się jest 10 razy więcej, 20 razy więcej restauracji i stołówek niż było kiedyś, prawda? I poziom wyżywienia się znacznie podniósł. Samo będzie i ze służbą zdrowia, tylko trzeba zrobić i nie oglądać na ludzi. Jeżeli ktoś się pyta ludzi o... Pan powiem tak, jak przychodzi polityk i rozmawia z wyborcami, tak mówię ludziom na przyszłość, i obieca wyborcom, że on po wyborach będzie do nich przychodził, będzie się z nimi konsultował, prawda, będzie ich pytał o zdanie, to kopa w D temu politykowi od razu, bo to jest pierwszy oszust, on na pewno tego robić nie będzie. A po drugie, gdy przychodzi, to byłoby nieszczęście, no bo gdyby ludzie byli mądrzejsi od polityka, to po co go w ogóle wybierają, prawda? To oni sami powinni rządzić. Oni go wybierają, zakładając, że on jest mądrzejszy od nich. To po co on ma się z nimi konsultować? Oczywiście każdą mądrą radę polityk musi przyjąć, to jest w jego interesie, prawda? Jak dają mu mądre rady. Ale żeby się konsultował, jakieś może głosowania urządzą, no bez przesady.
No tak jest w Szwajcarii od iluś tam wieków, no i to jest dobrze zorganizowany kraj.
Ale to jest co innego, to nie jest głosowanie. To nie jest głosowanie nad politykiem, to jest głosowanie nad generalnie.
Konkretnymi decyzjami.
Oczywiście, jeżeli i ludzie mogą głosować nad sprawami konkretnymi, mogą wybierać nawet ludzi, natomiast no, nie mogą głosować nad ustawami. Projekty ustaw są za skomplikowane dla przeciętnego człowieka, może dla Szwajcara nie, <laughs> ale dla przeciętnego człowieka są zbyt skomplikowane. Tam są głosowania takimi prostymi sprawami, kara śmierci, prawda, czy wstąpienie do Unii Europejskiej, czy zakaz budowy minaretów, no mniej więcej każdy wie, jak wygląda minaret, prawda, i można nad tym głosować, natomiast no, trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś głosował nad tym, czy załóżmy weto Senatu ma być obalane większością 2/3 czy 3/4 głosów w Sejmie, prawda? No,
Jakbyśmy sprawdzili, to tam mogło być takie referendum. A ja bym pana zapytał o pierwszą pana polityczną decyzję. Wiem, że pan się irytuje, bo przed programem pan się trochę zirytował, ale słuchacze tego nie widzieli, więc muszę.
Czy zaapeluje pan do swoich wyborców, kogo poprzeć w drugiej turze?
No, jest pan pierwszym człowiekiem, który pyta rozsądnie, bo większość mnie pyta, wszyscy mnie do tej pory pytali, komu pan przekaże swoje głosy. Otóż ja nie jestem właścicielem głosów ludzi, którzy na mnie głosowali i nikomu przekazywać ich nie będę.
A wielu polityków się tak czuje.
Natomiast, no właśnie niektórzy tak się czują. Mój elektorat to jest elektorat ludzi rozsądnych, ma swoje tam własne preferencje. Natomiast nastroje są, ja też się skłaniam do takiego nastroju, żeby po prostu zbojkotować te wybory. Nie dlatego, że tak jak mówiłem w poprzednich wyborach, bo w poprzednich mówiłem zawsze, to jest wybór między dżumą a cholerą. Wie pan, ja się w poprzednich wyborach się wstydziłem, z kim ja konkuruję. Jakieś agenciaki, drobne złodziejaszki, aferzyści, no, drobne pijaczki, no, tacy ludzie, drobne cwaniaczki, powiedzmy sobie, którzy tam kandydowali, zostawali prezydentami. Natomiast tutaj mamy do czynienia z dwoma ludźmi, którzy są rzeczywiście politykami, którzy się znają trochę na polityce. Problem nie w nich. Ja obu znam. 30 lat każdego znam. I problem w czym innym. Za tymi ludźmi stoją bandy. Bandy gotowe rozgrabiać Polskę, prawda? I tu jest pytanie, na którą bandę głosujemy de facto. Przecież pan wie, że ci ludzie, prawda, ciężko pracują, żeby pan Komorowski czy Kaczyński wygrali wybory, ale potem w zamian żądają koncesji na to, na tamto, śmako i ten. A jeżeli nie ma koncesji, to jest wolne, to trzeba wprowadzić koncesję, żeby tylko oni, prawda, mogli.
Niezależnie od tej diagnozy, czy się zgadzamy z pana diagnozą, czy nie.
No właśnie. Więc ogólna tendencja jest taka, żeby bojkotować, ale ja będę rozmawiał tutaj z jednym panem i z drugim. Być może dostanę jakieś tego typu zapewnienia, że o Polsce. No i wtedy oczywiście zaapeluję do moich wyborców, mówiąc oczywiście, nie powiem o co chodzi, ale moi wyborcy mają do mnie zaufanie i jeżeli im powiem, że jakieś takie te są otrzymane, to tylko pamiętajmy o jednej rzeczy, że ja na miejscu i Bronka Komorowskiego, i Jarka Kaczyńskiego bym nie zwracał się do mnie z prośbą o poparcie, dlatego, bo oni w tej chwili walczą o głosy lewicy.
No właśnie.
I moje poparcie by im zaszkodziło w tej walce o głosy lewicy, prawda?
Ale to też właśnie to jest a propos tego wszystkiego, co pan mówił. Oni walczą o głosy lewicy. Czyli no jednak mniej prywatyzacji, więcej socjalizmu.
No tak, ale ja na miejscu zwłaszcza Bronisława Komorowskiego, który ma 41% głosów i będzie miał jeszcze do tego dojdzie te 2% pana Olechowskiego, prawda? Powiedziałbym tak. Powiedziałbym tak, a ja chromolę pana Napieralskiego, wiedząc, że i tak większość SLD.
Już za późno.
Dlaczego?
No bo już mówił, że jednak nie pana.
No, powinien tak powiedzieć i wtedy miałby głos te 2,5% moje, tam Olechowskiego i tak by dostał, prawda? I większość SLD i tak by zagłosowało, niezależnie od stanowiska pana Napieralskiego. W związku z czym ja bym na jego miejscu tak zrobił, żeby nie być zakładnikiem lewicy. Ale skoro obaj się ubiegają o ten, no będą zakładnikami lewicy i będzie nieszczęście dla polskiej gospodarki, co najmniej i nie tylko dla gospodarki. Przecież wie pan, co się stało. Już kończę na tym, bo To jest bardzo ważny, ważny temat. No. Pan Napieralski powiedział, że on domaga się wprowadzenia karty praw podstawowych, rozumie pan?
No i płacy minimalnej jeszcze przy okazji.
Ale wie pan, co to znaczy? Przecież dwa tylko kraje, Polska i Wielka Brytania, jako tako wybrały z tego kryzysu, bo nie podpisały karty praw podstawowych. Że my ją podpisali.
Dziękuję, Janusz Korwin-Mikke. Czwarty wynik w wyborach prezydenckich. Był dzisiaj gościem Radia dla Ciebie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, do widzenia państwu.
Zastanawialiśmy się, czy pan tylko w czasie kampanii motocyklem, ale okazało się, że nie, że po wyborach także.
Wiesz, jest druga tura, to o to chodzi.
A to jest kwestia po prostu korków na drogach, a nie moich upodobań akurat. Ja traktuję samochód czy motocykl, traktuję czysto użytkowo i jadę tym, czym się akurat jeździ. Akurat nie było takich wielkich korków, muszę powiedzieć. Ludzie powyjeżdżali na wakacje, także samochodem też by chyba zdążył, ale...
Z naszym gościem rozmawiał Piotr Gursztyn. Za 5 minut w Radiu dla Ciebie informacja. My spotykamy się jutro o 6:15.
Radio dla Ciebie.